No, witejcie, moi roztōmili. Dzisiej je taki dziyń, kery napŏwŏ mie strachym. Bo jŏ rozumia, że niy chcymy mieć koło siebie gett, ludzi z innyj kultury. Przeżyli my to w 20. wieku, kedy powstawały getta, a właściwie nawet ône powstawały wcześnij, bo dobrowolnie, getta żydowske. Potym te getta były likwidowane i przymusowe, no, przymusowo zrobiōne, a potym były likwidowane przez niymieckich nazistōw. A teroz nōm sie powtarzŏ, no, jakby to powiedzieć, powtórka z rozrywki. W latach 30. ubiegłego wieku było podobnie. Zaczli maszerować w Monachium, Berlinie i w inkszych miastach i walczyć ô wielkość Niymiec. Dzisiej widzymy to samo. Jŏ rozumia tych jednych i drugich, ino niy rozumia władz, które do tego dopuściły, bo to niy sōm winni ani ci z Platformy wyborcy, ani wyborcy PiS-u czy Kōnfederacji. Tymu sōm winne media sterowane przez rzōndy poprzednikōw, jak i tych, kerzy rzōndzōm dzisiej. I robiōm wszysko, coby ludzie sie niynawidzili. A przede wszyskim, żeby niynawidzili kogoś, fto je troszka inkszy. Żeby Poloki niynawidzili Ślōnzokōw, Ślōnzoki Polokōw, Kaszeby Polokōw, Poloki Kaszebōw. No i jeszcze do tego takich bardzo ôpolōnych, kere przijechali z Afryki, abo takich, co troszeczka śmiysznie gŏdajōm w porōwnaniu z polskim, kerzy przijechali ze wschodu. Ino zapōminajōm ô tym, że my na Ślōnsku już przeżyli eksodus, kery zniszczył i niszczy nadal nasza kultura, niszczy nasz jynzyk, niszczy nŏs, bo przijechało ich za dużo. A miejscowych Rzeczpospolita wygnała, autochtonōw. No i może sie powtōrzyć to teroz. A powiym wōm jeszcze jedna rzecz. Poleca ta ksiōnżka Gott mit uns, a na samym kōńcu tyj ksiōnżki August pisze coś takigo.
Wśród wielu zdarzeń wojennych, które zapamiętałem, była rana mojego dowódcy od lotniczego działka. Gdy sanitariusze bandażowali mu rozharataną nogę, on uśmiechnął się od ucha do ucha. Pytam go: „Hauptmann, z czego się tak cieszysz?” A ten stary członek NSDAP, hitlerowiec całą gębą, patrzy na mnie i mówi: „Idę na tyły. Dla mnie to wojna się skończyła. Przeżyłem. Ale powiem ci, August, jeśli będziesz miał synów, a ci zaczną maszerować i śpiewać patriotyczne piosenki, bij, ile wlezie, aż im przejdzie, bo u nas od tego się zaczęło. I patrz, do czego doprowadziliśmy. Nie wiem, August, gdzie będziesz żył po wojnie, w Polsce czy w Niemczech, bo ty Ślązak jesteś, ale pamiętaj, jak synowie zaczną maszerować i śpiewać, bij”. Na szczęście bić nie musiałem, bo moi synowie nigdy takich ciągot nie okazywali. Wnuki jak na razie też nie. I ôby sie to tak skōńczyło. Jŏ jako syn wehrmachtowca, kery je z tego samego rocznika co rzeczōny August, bo jeżech przeciw hasowi, jak gŏdajōm Niymcy, i niynawiści, jak gŏdajōm Polŏki. Potrzebny nōm wspōlny frōnt, aby niy doszło do tego, co doszło w Niymcach w latach 30., 100 lŏt tymu prawie że. A potym skōńczyło sie niydobrze. Tak do Polski, jak do Niymiec, jak i do inkszych narodōw Europy. No to do juzaś, z Pōnbōczkiym, niych wōm sie darzi jako mie, abo jeszcze lepij.